W nadchodzącym roku część emerytów w Polsce może spodziewać się dodatkowego wsparcia finansowego w formie zwrotu podatku dochodowego. Dotyczy to seniorów, którzy otrzymali niskie świadczenia emerytalne i mieli potrącone zaliczki na podatek dochodowy od osób fizycznych, od tzw. trzynastek i czternastek. Informację tę przekazuje popularny dziennik Fakt, który podkreśla, że zwrot ten może wynieść nawet 404 zł. Zgodnie z doniesieniami, emeryci, których roczne dochody nie przekroczą 30 tysięcy złotych, będą mogli ubiegać się o zwrot zaliczek na podatek dochodowy z dodatkowych świadczeń. Warto zaznaczyć, że kwota ta obejmuje również tzw. kwotę wolną od podatku. W przypadku rocznego rozliczenia podatkowego seniorzy mogą liczyć na jednorazowy zwrot w wysokości od 300 do 404 zł. Jak informuje Fakt, seniorzy będą mogli otrzymać te pieniądze dopiero po 15 lutego 2025 roku, kiedy to Urząd Skarbowy udostępni podatnikom wstępnie wypełnione deklaracje PIT. Emeryci korzystający z usługi Twój e-PIT mogą liczyć na zwrot w ciągu zaledwie kilku dni, co jest znacznym ułatwieniem w porównaniu do tradycyjnych metod składania deklaracji. Dziennik wskazuje, że na najwyższy zwrot mogą liczyć emeryci, którzy miesięcznie otrzymują świadczenie w wysokości 2184 zł. W takim przypadku ich zwrot wyniesie wspomniane wcześniej 404 zł. Z kolei seniorzy z minimalną emeryturą, która wynosi 1781 zł brutto, mogą liczyć na około 236 zł zwrotu. Warto zauważyć, że zwroty podatkowe rosną wraz z wyższymi kwotami emerytury na rękę. Jednak istnieje limit, po którym nie przysługuje już zwrot. Ma to miejsce przy świadczeniu netto wynoszącym 2275 zł i więcej. Wówczas zwrot wynosi 0 zł. Obecna sytuacja finansowa emerytów w Polsce jest przedmiotem licznych dyskusji i analiz. Wiele osób zauważa, że pomimo wprowadzenia dodatkowych świadczeń, takich jak 13. i 14. emerytura, seniorzy często borykają się z problemami finansowymi. Wysoka inflacja oraz rosnące koszty życia sprawiają, że dodatkowe wsparcie w postaci zwrotu podatku może być dla nich istotnym wsparciem. Wśród komentarzy dotyczących tej sytuacji pojawiają się głosy krytyki wobec rządu. Niektórzy komentatorzy zauważają, że zamiast natychmiastowego zniesienia podatku dla najniższych emerytur, rząd decyduje się na wypłatę zwrotów w późniejszym terminie.
Takie podejście może być postrzegane jako sposób na oszukiwanie obywateli poprzez opóźnienie rzeczywistego wsparcia finansowego. Inni komentatorzy sugerują, że emerytury do 5000 zł powinny być całkowicie zwolnione od jakiegokolwiek podatku dochodowego. Argumentują oni, że takie kwoty są niewielkie i nie powinny być obciążane dodatkowymi daninami. Podsumowując, przyszły rok przyniesie dla części polskich emerytów możliwość uzyskania dodatkowego wsparcia finansowego w postaci zwrotu nadpłaconego podatku dochodowego. Choć kwoty te mogą wydawać się niewielkie w obliczu rosnących kosztów życia i inflacji, dla wielu seniorów mogą stanowić istotną pomoc. Warto śledzić rozwój sytuacji oraz reakcje społeczne na te zmiany, które mogą wpłynąć na przyszłe decyzje rządu dotyczące polityki emerytalnej w Polsce.